Trochę zmieniamy akcję naszej opowieści. Na parkurze pojawił się motocykl i samochód z literką L. Zatem będzie to również informacja o tym, że O S K Astra, dzisiaj dwa słowa na temat, jeżeli jest osoba, która reprezentuje tę firmę, zapraszam, żeby powiedzieć, to pan, tak? A, nie wiedziałem właśnie, dlaczego jest motocykl przy okazji nauki jazdy, już teraz wiem, to pan będzie reprezentował, tu można skoczyć sobie na scenę.
No jak widać, motor się broni. Ale jest okej.
Tutaj mamy akumulator, drugi auto posiada dwa akumulatory potężne o łącznej mocy ponad sześć tysięcy amper, żeby to wszystko mogło grać. Auto, no, z tego co mi jest wiadomo, to najgłośniejszy Peugeot na pewno w rejonie, jak nie, na, jak nie w Polsce. trzysta siedem, auto, tak jak kolega wcześniej wspomniał, samolot robi około stu czterdziestu decybeli, to auto bez problemu osiąga sto czterdzieści dziewięć decybeli, także stosunkowo dużo.
Jest to nasze, wiesz? To co nasze jest najlepsze jest, bo nasze jest. To co nasze jest najlepsze jest, to nasze, wiesz? Everybody's doing it. Oh, you can feel it in the air.
Married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Absolutna premiera. Popatrzmy, podziwiajmy przez chwilkę, czy będzie do nas osoba, która reprezentuje firmę i tym samym dowiemy się zaraz wszystkiego, co istotne. Nadmienię, że marka Labijak sięga lat pięćdziesiątych, czyli bardzo wieloletnia tradycja i wiedza o motoryzacji, a też wszystkim o serwisowaniu aut.
Sempre assim, embaixo, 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 embaixo.
Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, ręce do góry, dziewięć, dziesięć, jedenaście, Zasekundowo. No. Nie, no, no.
No i jeszcze oczywiście puchar. Proszę ten puchar podnieść do góry, pokaż wszystkim. Pięknie. Gratulacje i brawa, gromkie brawa. Zdeklasowała rywali trzydzieści sześć powtórzeń, także dziesięć powtórzeń więcej. Piękny, piękny różowy puchar. Super. Dziękujemy, trzydzieści dwa ruchy niestety, niestety. I się gratuluję. Nie udało się, ale następnym razem będzie jeszcze lepiej. Teraz mam trzecie miejsce. dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, mocno, dwadzieścia osiem. No pięknie, pięknie, dwadzieścia osiem razy. Myślałem, że będzie trzydzieści dwa, bo jak trzydzieści dwa kilo to na trzydzieści dwa razy, ale dwadzieścia osiem do pobicia. I raz, tamten się nie liczył. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Edycja.
Miejsce drugie, właściciel Tatry, P O Tatra. Zapraszamy przed podium. Tak, a trzecie?
Proszę Państwa, czekamy teraz, tutaj dostraja się główna gwiazda wieczoru. Tą gwiazdą wieczoru dzisiaj będzie Justyna Ina Krówczyńska. Yy, trzymamy kciuki za jej karierę. Ja myślę, że zabłyśnie, bo śpiewa naprawdę cudownie. Będzie tutaj dzisiaj z nami, będzie się starała Was zabawić. A Wy się bawcie razem z nią. Życzę Wam dobrej zabawy, mi- miłego wieczoru. Dziękujemy bardzo.
Are the tears it's really up to now. Yes, she disappeared. She There's a fire started in my heart, reaching fever pitches, bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. There's always I don't wanna live that way. I don't need to every word you said. You said that you could let it go, and I wouldn't hit your body to somebody that you used to know. So love, make your friends collect your life and change your number. Guess that I don't need that love. Now it is somebody that I used to know. But now it is somebody that I used to know.